Dzisiaj ostatni odcinek z serii opowiadającej o odbudowie Polestara. Tak naprawdę zostało nam tylko kalibracja kamery oraz radaru. Jarku, jakbyś mógł opowiedzieć trochę więcej, jak będzie wyglądał proces kalibracji kamery oraz tak naprawdę te dwa systemy, które nam zostały, za co odpowiadają w samochodzie?
To ciekawe, bo systemy ADAS obecnie na terenie Unii Europejskiej są obowiązkowe. Dlatego nawet w najtańszych samochodach te systemy są już obecne i wymagają kalibracji. Kiedy? W momencie, kiedy mamy sytuację, gdzie zmieniamy geometrię samochodu, gdzie zmieniamy elementy, na przykład wysokość koła, kiedy zmieniamy geometrię, bo robiliśmy naprawę blacharską, wtedy należy zmienić, czy też skalibrować kamerę i radar w samochodzie. No, w naszym wypadku tej odbudowy jedno i drugie zachodzi tutaj i do tego jeszcze musieliśmy założyć nowy radar, więc tym bardziej musieliśmy go zakodować. Kiedy nam i do czego są potrzebne te systemy? Kamera, ta, którą będziemy za chwilę kalibrować, służy do odległości, ale przede wszystkim do badania pasów, czyli ona widzi pasy, czyli gdzie znajduje się samochód. To służy do tego, gdzie mamy asystent, czyli on od pasa do pasa mówi nam, że na przykład zjeżdżamy za bardzo do lewa albo za bardzo do prawa. Tymczasem radar sprawdza, jaka jest odległość do poprzedzającego samochodu, czy nie zbliżamy się za szybko, czy też nie oddalamy się za bardzo. Jeżeli mamy tempomat aktywny, utrzymuje nam stałą odległość do samochodu poprzedzającego. No i właśnie, jeżeli teraz zmienimy geometrię pojazdu o stopień, no to w zasadzie można powiedzieć, nic się nie stało. Ale jeżeli samochód porusza się 120 km na godzinę i mamy odległość dość sporą do następnego samochodu, zgodnie z przepisami, no to jeden stopień to tak naprawdę okaże się, że może być sąsiedni pas. I teraz pytanie, jak zareaguje samochód, który zobaczy, w cudzysłowie oczywiście, nadjeżdżający tym pasem samochód. I właśnie dlatego, żeby on się gwałtownie nie zatrzymał, ani nie wywołał gwałtownego ruchu czy też reakcji, musi być precyzyjnie ustawiony. I właśnie tym dzisiaj się zajmiemy.
Do tego domyślam się, że potrzebny jest bardzo zaawansowany sprzęt i znowuż wiedza. Na szczęście dysponujecie takim sprzętem, także jakbym mógł Ciebie prosić, jakbyś przedstawił całą procedurę, to trzeba robić, a ja w międzyczasie przygotuję sprzęt do kalibracji.
Oczywiście. Kalibracja kamery, którą przeprowadzimy w oparciu o urządzenie DAS 3000 jest bardzo prosta. Tak się wydaje. Musimy uzyskać geometrię samochodu, czyli środek pojazdu. Uzyskamy go zakładając specjalne elementy na koła, gdzie kamery urządzenia będą wyznaczać środek pojazdu. Po czym zamontujemy specjalną planszę, która będzie imitowała elementy, na których kalibrować będzie się kamera. Wejdziemy do urządzenia diagnostycznego i klikniemy opcję Kalibruj kamerę.
Tak jak widzieliście, to proste kliknięcie wymaga sprzętu i oprogramowania.
Wartości w protokole poprawne, wniosek jest jeden, kalibracja kamery zakończyła się sukcesem, a więc za nami już ta część statyczna. Teraz czas na część dynamiczną. Co dokładnie to oznacza?
Czyli siadamy do samochodu, ja wezmę komputer, ty kierownicę. Uruchamiamy procedurę kalibracji radaru. Odległość 50 metrów od samochodu, jedziemy powyżej 50 km na godzinę, mamy widoczność pasa i tak 35-45 minut mamy przejażdżki. Na końcu kalibracji dostaniemy informację, że wszystkie systemy są poprawne, dostępne, no i zobaczymy, jak one działają.
A więc w drogę. Nasza przygoda z odbudową Polestara zakończyła się, oczywiście sukcesem. Dzięki, Jarku, za współpracę. Jakbyś mógł jeszcze na koniec podsumować, co dokładnie zrobiliśmy w tym projekcie.
Podsumujmy zatem. Naprawa blacharska, naprawa układu chłodniczego, co widzieliście w poprzednim filmie, naprawa układów elektrycznych, skalibrowaliśmy na koniec kamerę, skalibrowaliśmy również radar. Zmieniliśmy, czyli dostosowaliśmy samochód do rynku europejskiego. Jak widać, zarejestrowaliśmy oraz samochód jeździ dobrze. Zadowolony?
Ładuje się. Jak najbardziej. Przedstawiony proces naprawy, o którym wspominał Jarek, możecie obejrzeć w poprzednich odcinkach. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zapraszam do oglądania. A my
Widzimy się w następnych projektach.
do zobaczenia.